Siemano, siemano, MexicanoTV jeszcze raz z tej strony. Już dzisiaj po raz trzeci, słuchajcie. No ale musiałem się do tego odnieść. Musiałem się do tego odnieść, słuchajcie. Ostrzegałem. Pamiętacie, jak mówiłem, że kurwa się przejedziecie na kolonie? Pamiętacie to? No i co? I co się sprawdziło, kurwa? Sprawdziło się, przejechaliście się, kurwa. Już są pretensje o pieniądze i to prawdopodobnie niesłuszne, nie, bo faktycznie trzeba sporo czasu czekać. Teraz, wcześniej było to do 4 dni, do 5 z live'a, teraz faktycznie z 2 tygodnie to trzeba bite czekać, to jest prawda. Ale mówiłem, ostrzegałem, uważajcie na niego. Mówiłem. A teraz on wali podsłuch na Fiedorczuk na Marcina, tak? I czepia się Michała, słuchajcie, ale to było do przewidzenia. Ja mówiłem, ostrzegałem was, kurwa, już nie jedna osoba się na nim przejechała, po prostu się przejechała, słuchajcie, no. No i mówię, no, sprawdziło się moje, no. Ja z nim, kurwa, współpracowałem rok, ja go dobrze znam, dobrze go znam. Jak to jest bezczelna i prymitywna wręcz osoba. Bo inaczej tego nazwać nie mogę, no. Inaczej tego nie nazwę, no. Także widzicie, no. Sprawdziło się moje. Mówiłem, uważajcie, w co się pakujecie, bo on teraz nie da wam spokoju, będzie was nękał. Będzie was nękał, bo on dalej twierdzi, że ukradliście mu pieniądze. Jaka jest prawda? Nie wiem, ale nie sądzę, że mu ukradliście pieniądze. <clears throat> Bo to nie są jakieś dziesiątki miliony, kurwa, czy setki tysiąców, kurwa, złotych, nie? <clears throat> No, to, że wam nie płaci, też się nie dziwię. Nie dziwię się, bo też mówiłem na ten temat, słuchajcie, że nie dostaniecie od niego nawet złotówki. Nawet złotówki. Ja przez ten cały okres nagrywania, kiedy mu płaciłem te 40%, to chyba 2 razy mi piwo postawił. Dosłownie po piwie, no jedno raz i drugi raz, nie? Także sami teraz wiecie, no sprawdziło się moje, ale ostrzegałem, bo żal mi, słuchajcie, tego Michała. Mam nadzieję, że będziemy współpracować, że tam zawsze mi pomożesz ustawić czy coś, jak będziesz miał chwilę czasu oczywiście, nie? To trzeba byłoby się zgadać, bo ty dzwoniłeś do mnie, ale ja jakoś nie miałem czasu odebrać, bo nie zawsze mam czas odebrać telefon. No, ale wiem, że dzwoniłeś, bo mam cię zapisanego. No, a ty, no, Fiodorczuk, dobrze mówię, Fiodorczuk. No kurde, co myślałeś, że z nim będzie tak kurde hop siup? Nie, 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 nie. Teraz się powoli, powoli się przekonujesz, a to dopiero jest początek. To dopiero jest początek. Bo teraz on stwierdzi, że ukradłeś mu pieniądze. Razem z Michałem, tak? Z Michałem, no. Także Marcin, mówię, nie trzeba było się pakować w tą wodę. Nie bez przyczyny ja z niej wylazłem. Nie bez przyczyny. Nie bez przyczyny ja z niej wylazłem, nie bez przyczyny parę razy niemiecki, kurde, odchodził. Nie bez przyczyny. Także mówię, zastanów się naprawdę, w co się pakujesz. Bo możemy my też współpracować, robić te kurwa materiały i będą fajne i wesołe. Ja mam trochę planów, nie? Przede wszystkim chcę nawiązać kontakt z tymi, ze szwagrami, koniecznie, nie? Ale to raczej na wiosnę dopiero. Na wiosnę, bo blisko mamy do Moniek, nie? A to, że wam nie płaci, wcale mnie to nie dziwi. Nie, w ogóle. W ogóle trochę ironicznie się uśmiecham, no bo ja wiedziałem, czym to się skończy. Wiedziałem, bo ja sam to przeżyłem, tylko że ja przetrwałem rok. A wy ile siedzicie przy nim? 2 miesiące, 3? No może pół roku, no nie wiem, no. Na pewno nie więcej. No, a ja przewaliłem rok z nim. Dlatego ostrzegałem was, ostrzegałem, słuchajcie, i nadal będę was ostrzegał. Uważajcie na niego, bo to jest człowiek fałszywy, kłamliwy. Nawet jak dostanie pieniądze, to i tak nic nie dostaniecie. Zobaczycie, bo kurde, u mnie było na tyle dobrze, że ja miałem to pod kontrolą, kurde. I jak dostawałem flotę, to płaciłem mu 40%, a 60% miałem u siebie, nie? Natomiast gdyby to było na niego konto założone, nie dostałbym ani zyla. No, niestety. Jak widzicie sami, no jak widzicie sami, słuchajcie, trochę... Nie no, masz rację, kurwa, Marcin, masz rację, nie ma co gadać, kurde. Jeszcze jakieś podsłuchy zakłada, strach do niego zachodzić, to kurwa na live'a nawet. Bo kurwa z ukrytej kamery nagrywa, co jest, generalnie to jest zakazane. No, zakazane. Ja wiem, że on usunął ten film, ale ten film jest i krąży po sieci. Także mówiłem, moje się sprawdziło, moje się sprawdziło. Tak jak wam mówiłem, ja też dostałem po dupie od niego. Ale jak to się mówi, karma wraca i teraz to on mi może naskoczyć. Może mi naskoczyć, bo kurde jeszcze będzie karalny. Karany. Nie karalny, tylko karany. Jak mi podskoczy. Także mówię, decyzja jest wasza. Decyzja jest wasza. Nie spodziewajcie się tutaj kasy, bo wszystko to, co on dostanie, to wypierdoli w przeciągu W przeciągu 2 dni. A wy dostaniecie figę z makiem, z pasterniakiem, jak to się mówi. Także jeszcze raz pozdrawiam widzów. Siemanko, trzymajcie się zdrowo. No, czekamy nadal. Zobaczymy, czy przyjadą chłopaki, czy nie. Zobaczymy, może się odezwą, może nie. Pogoda to taka nie bardzo na te chodzenie, ale dobra, zobaczymy, spróbujmy. Także pozdrawiam jeszcze raz Michała i Marcina, pozdrawiam was. Ja wiem, że wy chcieliście dobrze, ale tak jak widzisz, z tym człowiekiem nie da się dogadać. On nadal, kurde, jest przekonany, że ty mu zabrałeś te pieniądze. Czy tam Michał, nie wiem. Także siemka jeszcze raz. Życzę szczęścia, <laughs> naprawdę, i wytrzymałości. Życzę szczęścia i wytrzymałości, naprawdę, bo to będzie dla was bardzo, bardzo potrzebne. I tu opierdalanie nic nie da. Nie da, nie da, nie da, nie da. On ma w swojej główce swój świat malutki, tak jak ten miś pluszowy tam. Nie wiem, jak on tam się nazywał. Także to nic nie da. No, trzymajcie się jeszcze raz, widzowie. Mexicano jest tylko jeden TV. Sam pracuje, sam robi drzwi. I koniec, kropka.